Cześć, witamy, Studio Hodowcy. Jesteśmy u naszych serdecznych przyjaciół, partnerów, współtwórców wszystkiego, jeśli chodzi o Studio Hodowcy. Maćka i Jarka, witam Was.
Cześć Maciek.
Witamy. Co taki głos, Maciuś? Po locie czy <laughs> zmęczony?
Głos jak głos.
Słuchajcie, kilka słów podsumowania, jeśli chodzi o sezon gołębi dorosłych. Mieliśmy trochę przestój, ale on był spowodowany tym, że ja ze swojej strony musiałem przygotować zawodników do Igrzysk Paralimpijskich. Wróciliśmy, natomiast kontynuujemy działania, które będą bardzo zintensyfikowane. Maciek, co powiesz o podsumowaniu sezonu gołębi dorosłych?
No to bardziej Arek niech powie, co tu się wydarzyło. No, sezon dorosłych był sezonem na pewno trudnym, jak w całej Polsce. Te loty były przesunięte z powodu ptasiej grypy. Jak wszyscy wiemy, ta ptasia grypa zaatakowała nas. W 1997 roku padły dwa łabędzie. Od tego momentu przez naście lat problem nie został załatwiony. To jakby moja żona załatwiała tak problem, albo ja jej, to chyba byśmy ze sobą już nie żyli. No a tutaj jednak można żyć, można lotować gołębiami. Przez kilkanaście lat problem ptasiej grypy nie został załatwiony. No i myślę, że za rok może dojść do podobnych sytuacji. Ja myślę, że jak przez kilkanaście lat ta ptasia grypa nas atakuje, no i przez kilkanaście lat nie stwierdzono żadnego padłego gołębia na ptasią grypę, no to chyba można z tym problemem zrobić porządek w Polsce i doprowadzić do jakiegoś ujednolicenia, żebyśmy nie mieli problemów jako hodowcy. Tylko musimy się za to zabrać jako hodowcy, tak?
No dobra, Maciek, a jak już rozmawiamy o tej ptasiej grypie, to co możesz powiedzieć na temat wskazówek dla hodowców? Bo dzwonią do nas i mówią, że nic z tego nie będzie. Ja zawsze mówię, weźcie nasz hashtag niemożliwe nie istnieje. Jak ty to widzisz w systemie treningowym i prowadzenia hodowli w takim układzie? Bo nie wiadomo teraz tak, kiedy się zacznie lot, co z tym zrobić, jest jedna wielka niewiadoma, część ludzi się boi, część ludzi działa dalej, ale jakieś takie twoje wskazówki z doświadczenia.
No to nie będzie miłe to, co powiem, ale niestety 80% ludzi jest nieprzygotowanych do sezonu najczęściej. Ci ludzie zawsze marudzą, ci ludzie mają tysiące wymówek, Jeżeli bawimy się w coś, jeżeli bawimy się w gołębie, to musimy ponosić tego konsekwencje. My czekaliśmy na ten sezon, zawsze czekamy na sezon gołębi, czy jest ptasia grypa, czy są tajfuny, czy są powodzie, my czekamy na start. Każdy hodowca powinien być gotowy. Jeżeli nawet się wkradną jakieś niepowodzenia, tak w sporcie normalnym są to jakieś kontuzje, nie wiem, dziecko się urodzi, inne historie, no to tutaj mieliśmy ptasią grypę. To jest jedno z historii, na które trzeba być gotowym. Ktoś nie załatwił problemu. To nie można mówić, że pan prezydent Kawaler nie załatwił problemu, bo chyba więcej jest tam osób zarządzających w okręgach, w regionach. Można naprawdę ten problem jakoś załatwić moim zdaniem, no ale no, trzeba trochę dobrej woli, ktoś musi się tym zająć, tak? No i ci hodowcy, którzy tylko umieją marudzić, którzy zamykają wloty, to nie są hodowcy moim zdaniem, to jest moje prywatne zdanie, bo albo bawimy się w ten sport zawodowo i sobie radzimy z problemem i nie marudzimy, no.
Nie marudzimy.
Od marudzenia się nic nie zrobiło, od marudzenia i no, braku pracy nikt nie zdobył wyniku sportowego, tak? Ja myślę, że to się przełożyło na ten trudny sezon, tak? Ludzie po prostu byli nieprzygotowani. Nawet u nas mieliśmy lecieć lot, jak już się tam wszystko unormowało, to niektórzy powiedzieli, że jeszcze nie są gotowi. Na sezon przesunął się już chyba o 3 tygodnie. Oni nadal nie byli gotowi. No i oni nigdy nie będą gotowi, nie? A potem bierze się tak, a ci, co mają być gotowi, to są zawsze gotowi, zawsze pracują, nie narzekają, coś się dzieje, dostosowują do tego swoją robotę i jadą, tak?
I działają, tak.
I działają, no i oni odnoszą sukces w tym sporcie, tak? Reszta jest marzycielami, oni szukają.
Trzeba być wytrwałym.
No, trzeba być wytrwałym i pracowitym, a marzycielem to można być. I jak ktoś jest marzycielem, to potem szuka kierunków, cudownych środków. No i może pomarzyć jedynie o sukcesie sportowym i no niestety są takie fakty, nie? Także no to tyle, Maniek, odnośnie twojego pytania i tej ptasiej grypy i tego sezonu, nie? Sezon był ciężki, no ale no ci najlepsi sobie z nim poradzili.